Ponieważ dzisiaj wasz taniec był niesamowicie sensualny, jak się zapewne domyślacie, już pojawiają się komentarze, że widać tą chemię i to nie tylko taneczną. Czy wy jesteście gotowi na przykład na takie właśnie plotki, że jest pomiędzy wami coś więcej? Czy po prostu tak dobrze wchodzicie w tę rolę tancerzy, że właśnie ludziom wydaje się, że jest tam być może chemia, tak jak mówiłam, nie tylko taneczna.
Ja będę zupełnie z tobą szczery teraz. Ja mam problem z tym pytaniem, ponieważ cokolwiek bym nie odpowiedział, już widzę ten nagłówek.
To prawda.
Romans Agnieszki i Filipa.
Skomentowali.
Skomentowali, już tego nie kryją. Jakoś tak sprytnie to ubierzecie w słowa i to będzie takie znowu przedziwne, bo to podsyca strasznie atmosferę tych komentarzy. Ja odpowiem w ten sposób. Między mną a Agnieszką jest czysto, jest dobrze. Pomóżcie nam troszkę, jako media, zdjąć nam trochę ten ciężar z karku, w sensie tych internautów, internautów nawet nie, tych artykułów. Jest okej, naprawdę, nie ma tutaj czego szukać. No. Ja mam żonę, ludzie, ja mam dzieci, ona to czyta.
Mm.
Nie? To nie jest łatwy program. My tu się ściskamy, my tutaj tańczymy, więc taką delikatną prośbę mam, o pomoc do was, żebyśmy nie musieli zadawać takich pytań, bo po co? Bo to właśnie tworzy ten ciąg <laughs> tych artykułów. Możemy to śmiało przerwać.